Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Program kolejnej edycji tysiąc Miglia dwa tysiące dwudziestego drugiego został zaprezentowany w Bresci, wraz z ogłoszeniem trzech wydarzeń, które poprzedzą czerwoną strzałę. P R i komunikacja czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. tysiąc Miglia to najsłynniejszy wyścig na świecie, wydarzenie podziwiane i cenione na wszystkich szerokościach geograficznych, dzięki legendarnym samochodom i trasie, która jest w stanie ominąć jedne z najpiękniejszych miejsc we Włoszech. Edycja dwa tysiące dwudziesta druga została zaprezentowana w Bresci, symbolicznym mieście tysiąc Miglia, z kilkoma interesującymi nowościami, które wyprzedzą całe wydarzenie. Odbędą się powiązane wydarzenia, wybrane tak, aby fani samochodów zabytkowych i kolekcjonerskich we Włoszech i za granicą doświadczyli wyjątkowych emocji, zgodnie z wartościami powszechnie uznawanymi za czerwoną strzałę. tysiąc Miglia Experience U A E Jubilee Edition. Wśród wydarzeń związanych z tysiąc Miglia znajdzie się tysiąc Miglia Experience U A E Jubilee Edition, która odbędzie się w dniach osiemnastego do dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zbiegając się z pięćdziesiątą rocznicą powstania Zjednoczonych Emiratów Arabskich i Expo dwa tysiące dwadzieścia. Wydarzenie dostępne tylko dla stu właścicieli wybranych samochodów historycznych i aktualnych supersamochodów, którzy, rozpoczynając w Dubaju i przybywając do Abu Zabi, przejadą przez wszystkie siedem Emiratów, pokonując tysiąc sześćset kilometrów przez pustynię Szariach, majestatyczne góry Khorfakkan i rezerwaty namorzynowe, które charakteryzują Kalba Alpine Cup. W dniach dziewiątego do dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odbędzie się również druga edycja Coppa delle Alpi by tysiąc Miglia. Jest to wyścig regularny dla samochodów historycznych, pierwszy wyścig ważny dla Mistrzostw Włoch Grand Prix dwa tysiące dwudziestego drugiego, który odbędzie się między Włochami, Austrią i Szwajcarią wzdłuż trasy, która w tych trzech krajach pozwoli zobaczyć niektóre miejsca wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Drogi Sorrento. Sorrento Roads by tysiąc Miglia to kolejne z wydarzeń związanych z Freccia Rossa, regularnym wyścigiem, który potrwa trzy dni, z trasą zanurzoną w mitycznej scenerii Zatoki Sorrento. Od siódmego do dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uczestnicy będą mogli zanurzyć się w gastronomicznej i kulturalnej doskonałości tego obszaru w jednym z najbardziej poszukiwanych miejsc dla turystów z całego świata, na przemian z chwilami poświęconymi rywalizacji i ekskluzywnym doświadczeniom na wybrzeżu Amalfi. W sobotę dziewiątego kwietnia w centrum Sorrento odbędą się pucharowe zawody regularności, w formacie jeden na jednego, a także Concorso di Eleganza, podczas którego świętowany będzie samochód, który spotkał się z największą aprobatą popularnego jury. Opublikowano w ciekawostki wiadomości motoryzacyjne a WordPress komentarz Hello World.